Witam wszystkich w dziewiątej części Let's Play Oblivion. I teraz krótkie wyjaśnienie. Dobrze, odejdźmy na chwilę od niego. Krótkie wyjaśnienie. Mm, widzimy się po dłuższej przerwie. Niestety musiałem...
God's blood! They came out of nowhere.
Poczekajmy.
Have
Tak.
Quick! He may...
Okej, może poczekajmy, ja wam to wytłumaczę. Znaczy niech on poczeka. Wy posłuchajcie. Miałem niestety sformatowanie C i niestety save'y się pousuwały. I po prostu grałem od nowa w Obliviona. I jest tutaj... To są jakieś kosmetyczne zmiany, tam klasa. Klasa, rasa, jak widać ta sama. Rasa, tak, znak, klasa jest to samo. Jedyne co się mogło zmienić to chyba trochę wygląd. Znaczy teraz nie widać, ale chyba włosy są innego koloru. Tak to jest to samo. No i musiałem od początku grać i jesteśmy tutaj. Dobrze, więc możemy iść dalej. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze chodzić, wszystko ładnie. To będzie super. Ostatnio tutaj zakończyliśmy, więc tutaj zaczynajmy.
Your fighting is excellent. I'll take
Uuu. Oh shit. Fuck, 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 tarcza, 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 tarcza. Ale ich tutaj jest. Aż po F P S-ach poleciało. No, świetnie, że sobie poradziliście. Już zaraz pogadamy, tylko złoto weźmiemy.
You're back. Thank Talos. They attacked without warning.
Tak, nie ma za co.
I was praying in the chapel when... The Amulet of Kings. I fear that was the target of this attack.
Aha.
We need to go see if it is safe. We'll go together, but I fear the worst.
Dobrze. Ciekawe, gdzie ten amulet ma.
I fear the enemy came here for the Amulet of Kings.
No rusz się. Okej.
What is it?
Co, co, choć jeszcze nie weszłem tam. Czy wszedłem? Wlazłem? Wbiłem.
Oh, hello.
No. Uuu. A nie, to są nasze rzeczy. E, tutaj było jeszcze pomieszczenie?
They've taken it! The Amulet of Kings is gone! The enemy has defeated us.
No tak.
So it has not all gone Against us. Thank Talos for that.
I teraz się skapnął.
We gained Uriel's heir and lost the amulet. Martin cannot stay here. We have driven them off, but they will be back once they learn of Martin's survival.
Mhm.
We...
No właśnie.
Nowhere is truly safe against the power arrayed against us. But Cloud Ruler Temple, I think. The hidden fortress of the Blades in the mountains near Bruma.
Świątynia Władcy Chmur.
A few men can hold it against an army. We should leave at once.
Dobrze, nowe szczegóły za... Aha. Amulet Królów.
With the amulet taken by the enemy, we must get Martin. You may as well take Priam Abrel's horse from the stable.
Pomoc.
He won't have use for it.
Spoko.
Cloud Ruler Temple was... It is...
Dobra.
We should get moving.
Zróbmy sobie save'a kontrolnego.
I won't rest easy until Martin is safe
I zobaczmy sobie te całe zadania. Eee, trzeba zabrać Martina w bezpieczne miejsce. Świątynia Władcy Chmur, ukrytą fortecę. Eee, aha, czy jesteśmy jeszcze w pomieszczeniu? My jesteśmy tutaj, spoko.
at Cloud Ruler Temple.
Good to see you. Let's continue on to Cloud.
Pogadać można z nim? Tak, yy, chodźmy po konia. Jest tu coś ciekawego? Dobra, tam. Yy, dobra, nie. Nie będziemy kraść, bo już w sumie podejrzewam, żeby się rzucili na nas. Myślałem, że tam wróg jest. Kurde, trzeba było przeczekać, ale dobra. E, możemy sobie wziąć konika jednego, tak? No to także zrobimy. O, on też ma konia, świetnie. Ty też weźmiesz? Zarąbiście. Tak, save'a jeszcze raz i szybkiej podróży chyba użyjemy. Czy on będzie nas prowadzić? Nie. No, szybkiej podróży. Tak. O, ciekawe, co tam zobaczymy. Hmm. Tutaj, tutaj. Dobra, może zejdźmy.
Klucza potrzebuję, tak?
Yes?
Zapewne ty masz klucz.
As a blade, my place is at Martin's side.
Nie ty?
Farewell.
Co żegnaj, co żegnaj.
Myself in... What is it, my friend?
Co wrot otchłań?
They are stable portals.
Dobra.
I have many questions about all this. I hope Jauffre will be able to answer them.
Grandmaster, is this...
Yes, Cyrus.
Aha.
This is the Emperor's son, Martin Septim.
Uff, uuu, fajną zbroję masz.
My lord, welcome to Cloud Ruler Temple.
Jak zginiesz, to sobie wezmę, dobra?
Not had the honor of an emperor's visit in many years.
Ah, well, thank you.
No, świetnie.
The honor is mine.
Come, your blades are waiting to greet you.
No, chodźmy. No, trochę mi to przypomina jakiś zameczek chiński. Znaczy nie zameczek, tylko ten domek. Troszkę jakby. Nie, może się mylę. Okej. Nie, tak będzie głupio. Idziemy normalnie. No, świetne zbroje. To jest dziewczyna? Ta. Ale widać, że niższa.
Dark times are upon us. The Emperor and his sons were slain on our watch.
Gdzie są napisy? Halo?
The Empire is in chaos. But there is yet hope.
No.
Here is Martin Septim, true son of Uriel Septim.
Posłuchajmy, co on ma tam ciekawego do powiedzenia. Uuu.
Your Highness, the blades are at your command.
Wystraszyliście mnie.
You will be safe here until you can take up your throne.
To jest ta cała armia?
All of you. I know you all expect me to be Emperor.
I już jesteś trupem.
I'll do my best. But this is all new to me. I'm not used to giving speeches, but I, I wanted you to know that I appreciate your welcome here.
Który to mówi?
I hope I prove myself worthy of your loyalty in the coming days.
A, on. Jezu.
That's it.
No, streszczaj się, kolego.
Thank you.
U, fuck. Nie będę ich prowokował.
Well, thank you, Martin. We'd all best get back to our duties, eh, Captain?
Good morning.
Not much of a speech, was it? Didn't seem to bother them, though. The blade saluting me and hailing me as Martin Septim. I don't mean to sound ungrateful.
Mhm.
I know I would be, but everyone expects me to suddenly know what to do, how to behave.
To on se tak myśli, bo do nas raczej nie mówi.
They want...
A nie, my z nim gadamy, tylko nam się wciął w rozmowę. Hello.
Of course, the Amulet of Kings. So we... I... The Emperor.
No właśnie, o to nam chyba chodzi.
In any case, we need the amulet first.
Amulet królów.
All practitioners...
Yeah.
Aha, czyli tu takie informacje to sobie pominę, pominie, kurde, pominiemy.
I have. I know. Some. Don't worry about
I teraz sobie save'niemy.
me, my friend.
Zobaczymy. Przede wszystkim, kiedy mamy następny level. U, trochę shit. Jak tam nasza broń? Takie ogólne. Tak trochę posprzedawałem też. Okej. Troszkę mi przyklatkowało, ale jest w porządku. Zobaczmy sobie zadanie. Muszę porozmawiać z tym Jafferem, czy jakimś innym. Mhm. Czyli mam z nim po prostu pogadać.
I know I need to hands.
To gadajmy.
You have proven yourself a loyal servant as the...
Mhm. Właśnie, ciekawe.
The Blades are sworn to the service of the Emperor as the mortal representative of the dragon blood of the Divine Tower.
Do cesarskich czy chcę dołączać? Nie teraz.
Very well. Many serve the Empire in their own way, but we would be honored to have you.
Tak. Yy, amulet królów.
You're right. We must try to recover the amulet before the... You should go back to the Imperial City. Boris may have learned. You'll find Boris at Luther Broad's boarding.
Aha.
The one. Give my warm regards to Boris. Tell him he should not blame himself for the Emperor's death. He did well to send you to me.
Good evening, sir.
Dobrze.
Good evening, sir.
Czyli kazał mi się skontaktować z celowni. Dysponuje amuletem Avarus, może wiedzieć, co pozwoli nam go odzyskać. A gdzie jest nasz kolega? A, tutaj w głównym mieście. Uh, uh, Okej. Tylko jeszcze chwileczkę.
What can I do?
Właśnie plotki są tu.
The Emperor. Don't.
Mają tu oni coś ciekawego do skradzenia?
Farewell.
Zobaczmy sobie, co oni tam chowają za pazuchą. Tak wszystko zabezpieczone. U. Jakaś... O. Uuu. Hu, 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 hu. Powiem wam, że to...
I'm surprised to see you here. Have you been to talk to Boris in the Imperial City yet?
Cicho tam, uuu, zarąbista broń. Fuck, ale tu są... Save, save'niemy sobie. Oh shit. Ale zobaczmy, co tutaj jest na górze. A jak w fińskim domku.
Good evening, sir.
A, to jest ten Martin, dobra, zamieńmy z nim słowo. Ma coś ciekawego do powiedzenia?
This...
Na razie nie.
Farewell, my friend.
Ciekawe, czy będą nas ganiać, pewnie tak. Mm, hmm, hmm, hmm. Tutaj też jest niezła broń. Mm, u. O, tu mamy zbroję w ogóle. A nam by się to przy-, nie, no chociaż nie. Jedyne, co nam by się przydało, to ten mieczyk. Shit, ale on przecież tutaj stoi cały czas. Tutaj też jakieś drzwi są. Ciekaw jestem do czego. Uuu. No mówiłem, jak w fińskim domku. No jeden miecz musimy wziąć. Kurde, ile tego jest. No nie możemy tego wziąć, szkoda. Tutaj pewnie też jest do tej zbrojowni na dole, czy coś. Dobrze, zobaczmy, co tu jest w ogóle. Jak już tu jesteśmy. Tutaj w ogóle jakaś stołówka. Kto to jest?
I haven't time to talk.
Nie ma czasu. Dobra, sejwniemy sobie i zabierzemy sobie ten mieczyk.
Put that back, you worthless thief!
A,
You treacherous little filcher! How dare you steal from...
fuck, wczytamy sobie. Czyli jednak nie, nie będzie tak łatwo. Dobra, nie ma sensu kombinować za bardzo. Tu jakieś... Uuu, do zbrojowni. Może będzie tam pusto przynajmniej. Mhm.
I haven't time to...
Tak, nie ma czasu. Nic tutaj nie można zabrać. Tarcza, nie tarcza, spoko. Miecz. Jest tu jakiś miecz? Jest. Jezu, siedem. Weź no gdzieś idź. A, patrzcie, nie zauważył.
I haven't time to talk.
Dobra. Teraz już mi jesteś obojętny. Tylko obawiam się, że jak go wyjmiemy, to nie będzie można wyjść stąd bezpiecznie. Pewnie zaraz się rzucą. Dobra, wyjdźmy z tego labiryntu w ogóle. U.
Good evening, sir. What can I do for
Czekaj, czekaj. Nie, dobra, to co zwykle standardowo.
you? May Talus guide you.
Dobra, chodźmy stąd. I za bramą sobie założymy ten mieczyk.
I haven't time.
Wszyscy nie mają czasu.
Please forgive me.
Oj, te skrypty kochane. Hm. Dobra. Ciekawe, czy będzie wczytywać. A, spoko jest. O. Dobra, save'niemy sobie teraz. O właśnie. To będzie fajna broń. W ogóle nie jesteśmy... Nie no, jeszcze brakuje nam. Dobra. Także my spadamy stąd. I lecimy... Przecież już gadałem z nim. Okej. Okay. Będziemy w cesarskim mieście, tak? Tak, to jest ta główna siedziba. Ja widzę, już się, już się zbliżamy do końca. No, bez konika.
It's you.
Shit.
Good to see you. What's going on with you?
O, shit.
And Daedra worship has become increasingly prevalent in the Summerset Isles.
Dobrze.
The Altmer have
Myślę, że to już będzie na tyle, bo już tutaj siedemnaście minut wybija.
be a dangerous situation.
A na razie nie chcę robić dłuższych odcinków, bo nie mam zbytnio czasu.
Good day.
Więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. Cześć!